Szybko polub i subskrybuj, aby mieć szalone szczęście w każdej grze.
Gamer, gamer, Gamer. Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was grę w trzy państwa i miasta z husarzem Liszem. Przedstaw się widzom. No, a ja jestem Paweł Wicki Gamer, więc dzisiaj będziemy zdawać trzy państwa i miasta. Zapraszam was na profil Realu Poznań, link do jego profilu znajdziecie w opisie i pod filmikiem. I jeszcze chciałbym pozdrowić od siebie wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam mniejszym Bolo, pozdrawiam Husarza Lisza, pozdrawiam Golden Boya, pozdrawiam Jowamushi i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni.
Ale się znuży.
Dobra, pierwsze miasto litera K.
Za dużo mają, za dużo wszystkich rzeczy i wiesz co, ty, i on twierdzi, że to on będzie dostawał i nie będzie musiał już nic, bo ma już dosyć.
Kalisz.
Ty, ale wiesz co?
Tak, ty znowu.
Może dostać rentę na łeb.
Kołobrzeg.
Co? I co, on tylko jemu da?
No przecież jeszcze jest drugi syn.
Syn i nie?
Kielce.
Córka to jest tego drugiego syna.
Koło.
Aha.
I on się nią opiekuje, bo tamta alkoholiczka. A matka.
Kędzierzyn-Koźle.
To przecież on odpowiadał tak jak tu. To ona była i tam miała swój jakoś, czy dwa latka.
Krotoszyn. Kotowiecko.
To była alkoholiczka.
9 lat. Nie? To, no to patrz, to 8 lat temu u nas robili.
Kraśniki Zdrój.
8, 7 gdzieś.
Dobra, tu się poddaję, masz 1-0.
Bo już komputer mieliśmy,
Ale
Teraz państwo na literę P.
wiem, że mieliśmy 8 lat temu.
to Paweł miał 16 lat jak dostał
Portugalia. Puerto Rico.
komputer.
Czyli 9 lat temu.
A nie, Puerto Rico to wyspa.
No. To 8 lat temu oni robili.
Portugalia.
Pakistan.
Komputer dostali Paweł i w tym czasie zrobili. A nie, to nie. No i wtedy też się zrobiło.
Dobra, to tu się poddaję, masz 2-0 na razie.
No tak.
To teraz miasto na literę W.
Się zrobiło.
Warszawa.
Wtedy ten gaz podłączyliśmy.
Wrocław.
No.
A co mógł wołać?
Kuchni.
Wieliczka.
Telewizor.
No,
Włocławek.
Tak, Ale mówię tak, ale od razu. No przecież to tak niekładnie mówił tego, ja mówię,
Wolsztyn. Wolica Wielka.
on nie powie, że tu był. Bo wezmą go tak, jeszcze z niego będziesz pożyczać.
Dobra, to się poddaję, masz 3-0.
No, wziął 3 złote za piwo.
Teraz miasto na literę M.
Jest jakieś piwo za 3 złote?
Tak, Malanów.
Nawet za 2,50 czy 2 złote kupisz, ale to największa barbalucha.
Ale tam dam mu 5.
Patrz, jak on to wypił.
Milanówek.
Co?
A tak się zastanawiam, widzisz, komu dać?
Mikołajki. Mikołajki.
Co?
Komu dać, kurde, to wino? No i przecież
Ale ja już tak sobie pomyślałam, jakby mi powiedział, że jeszcze, że to piwo, to wino, to bym powiedziała, wiesz co, ja ci dam to sobie wino.
Morąg. No dobra, to tutaj 3-1. To teraz państwo na literę B. Belgia. Pomyślę, B.
nawet łyczka nie wezmę, bo mówię,
Dobra, tu się poddaję, masz 4-1.
Zgadać.
takie będzie gówno, że... Ale wiesz co?
No.
Wyleje się już. Ale ja to już się bałam.
Patrz.
Jak on tu, mówię, będzie siedział, ja już myślałam, co tu zrobić.
Usunąłem go, bo on nie chciał, żeby pokazywać jego twarzy, bo od razu bym miał problemy przez to.
A, patrz.
Jego mama se tak nie życzy.
I zawsze, kurde.
Dobra, wracamy do państwa miasta. Miasto na literę O.
Nic dziwnego, że nie mógł, kurde, się nauczyć i
A chuj wie, co to ma.
Opole.
egzaminu zdać tam, bo ten powiedział, to już nie ten łeb. On ma zbyt powierzchowną inteligencję.
Ostrołęka. Ostrołęka.
Ma 180 T ilorazów T. No ja mówię, no, a ja mam 90. To byś nie umiał powiedzieć dzień dobry, nie.
Opatówek.
60 to jest imbecyl. To coś potrafi powiedzieć.
Opatów.
Nie. To wiesz co, ja myślę, że to są te testy na iloraz inteligencji dla dzieciaków, może dla takich idiotów, kurwa, skoro ma
Ostróda. Oława Beła.
Dzieciaku?
108.
Tak, to byś zobaczył, co miał Paweł, jak miał 6 lat we Włocławku.
Ostrołęka.
Jak tak do tego Kalisza już to było.
Orłowice. Dobra, to tutaj ja wygram. 4-2.
Z czego to? No
No dobra, to teraz ostatnie. Państwo na literę
bo dzieciak, no tego, a to tak nie plastikowe nawet, tylko drewno.
A. Anglia. Argentyna.
Dzieciok 6 lat.
Tak, czy to wróci ta intensywność gry?
Australia.
Tak, to było piękne
Zdrowe dzieci nie
Austria.
zagranie, zagrać taką piłkę
poradziły z tym, co Paweł dostał.
Ja mówię, no dobrze, z drewna i szkła.
na zagranie, zwłaszcza, że popełnił sporo błędów w tych ostatnich gemach.
Albo z plastiku i szkła. No, to by była dobra, z drewna i szkła. No, a powiedzieliby źle, no to mówię, to z czego jest?
Dobra. Dobra, cicho.
Co, z tytanu, kurde, są okna?
Cicho.
To nawet pani by nie było stać.
Cię słychać sam.
Pani by nie było stać. Ja mówię, no.
Tak, nie muszę mówić, jak ważny to jest gem dla Włocha.
Halo, halo, jesteś tam?
Tak. Tutaj chciałem się zalogować też do Discorda.
Halo, stary, jesteś tam?
Kurde, jest inne hasło.
Nie jest dozwolona ta trybuna.
Ale dzisiaj coś internet, jak mówili w telewizji, cały tydzień do wyborów będą problemy, bo oni, te ruskie trolle wchodzą, a oni wszystko muszą to niwelować.
Oj, to było zbyt ambitne.
I mówili w telewizji.
Widzowie, na razie zaczekajcie. Za chwilę on może wróci, bo na słuchawkach go mam.
Zobaczmy ten półwolej, lob z półwoleja, wspaniałe zagranie Berrettiniego.
Co się dzieje?
Nie miał szans już. Tutaj mógł sobie odpuścić ten sprint. Ajajaj, Matteo. To boli po wspaniałym zagraniu.
Halo, halo, jesteś tam, chłopie?
Tak, czy jemu coś zrobi, zawsze się o to martwię, bo zupełnie inaczej gra zmieniona, skraca wymiany.
Czekajcie chwilę.
Chyba coś się wydarzyło niestety, zobaczmy. Niestety. Ach, jaka szkoda. Ach, jaka szkoda. Tak, ukochany turniej rzymski po raz pierwszy pojawił się w Rzymie od 2021 roku.
Czekajcie, czekajcie jeszcze chwilę, bo są chwilowe problemy techniczne.
I to nie muszę mówić, że źle wróży w perspektywie Rolanda Garrosa.
A więc Casper Ruud jako ósmy awansuje do czwartej rundy turnieju.
Co się dzieje?
W Madrycie po też wspaniałym pierwszym secie z Jackiem Draperem wycofał się, bo powiedział, że z ostrożności, bo coś tam lekko poczuł, chciał koniecznie zagrać w Rzymie i znowu jeden set, wspaniały, porywający set Berrettiniego. No i żegna się z Rzymem, żegna się z turniejem, żegna się z marzeniami. Te ostatnie 4 lata zaczęło się w Melbourne w 21 roku, potem Turyn, gdzie też czekał pierwsza edycja finałów ATP w Turynie, gdzie musiał wycofać się.
Czekajcie, czekajcie.
Zresztą na jego miejsce wtedy wszedł Hubert Hurkacz. Patrzę, czy a propos Huberta, to chyba zobaczymy Huberta.
Za chwilę zaczniemy znowu. Pewnie to chodzi o to, bo komórka jest ciepła.
Patrzę, czy jest już program. Jest już program. Na centralnym Khachanov Alcaraz, Sinner Munar.
Najwyżej powiem mu, że wygrał te 400 zł i tyle.
W wieczornej sesji Munar Ruud. Na Grand Arena Musetti Miedwiediew, Fils Zwieriew.
No dobrze, dobrze.
Finał Super Tenis Draper Moutet, Hurkacz Mensik.
Włączamy znowu. Muszę uruchomić znowu.
Drugi mecz od 11. Pokażemy Państwu oczywiście w Polsacie Sport 1 pojedynek Hurkacza z Mensikiem. Te statystyki no, w tym kontekście nie mają już chyba większego znaczenia. Berrettini zagrał naprawdę fenomenalny mecz, no ale starczyło mu na jednego seta. Brak jest, bo Berrettini brak będzie Hurkacza, zresztą wydaje mi się, że on długo nie pociągnie, chroniczna kontuzja mięśni brzucha sprawi, że on w pewnym momencie wyczynowy kibice.
Jeszcze poczekajcie, widzowie, za chwilę zaczynamy od nowa. Ale bonus, bo tutaj będą 3 punkty ekstra. Bo tutaj jest 4-2, a jak on wygra, to dokładamy 3 punkty ekstra.
Proszę Państwa, nic trochę smutne, bo mecz był naprawdę nadzwyczajny. Żegnam się, zapraszam jutro, przypomnę, Hubert Hurkacz, Jakub Mensik, drugi mecz od 11 i też inne ciekawe spotkania. Dziękuję za uwagę. Kłania się Tomasz Tomaszewski.
Dobra. Może teraz. Dobra, spróbujmy jeszcze raz.
Jeszcze raz wejdźmy na Discorda. Nagle coś nas ze sobą rozłączyło.
Na tą grę czeka.
4-0. 30-0.
Już jestem, już jestem, stary, spokojnie zaczynamy. Teraz ostatnie 3 punkty. Ten, kto wygra ostatnie państwo, to wtedy zdobywa 3 punkty. Ty prowadzisz 4-2, a ja mam 2.
Słuchacie punktu programu, nie cieszycie się dużą popularnością chociażby w sondażach, ale jesteście
Państwo na literę W.
bo uważacie, że jest nasz interes narodowy.
Powtarzam, 3 plus punkty ekstra za odgadnięcie.
Niczego nie zorganizuję przeciwko suwerenowi.
Włochy.
Będę zawsze suwerenem, dlatego idę z demokracją bezpośrednią.
Okej, Włochy.
Demokracją bezpośrednią, która pozwoli nam wszystkim podejmować decyzje.
No powiedzieć coś na W. Ja powiedziałem Włochy.
Decydujemy, co jest dla nas najważniejsze. To razem w referendach bezprogowych, referendach, które będą wiążące dla rządzących, zdecydujemy, jakiej Polski chcemy. To razem zdecydujemy o wszystkich rozwiązaniach społecznych, gospodarczych, politycznych.
To ja powiem... Zaczekaj, zaczekaj.
Nie będziemy musieli słuchać polityków, którzy nam obiecują wszystko, ale nic nie Drodzy Państwo, to razem dokonamy zmniejszenia liczby ministrów do 33 osób, nie 140, 33, razem z premierem.
Podaję się, już nie wiem, co jest na W za granicą. Czyli ty wygrałeś te 400 zł, stary. Proszę bardzo.
To razem
To następnym razem się zgadamy i znowu nagramy, stary.
subwencji partii politycznych znikną. To razem zabronimy rodzinom i członkom partii politycznych pracować w spółkach Skarbu Państwa.
No to trzymaj się. To tylko taka nagroda, że ci pokazuję na kamerkę, ale nie będę ci wysyłał, tylko musisz w bankomacie se pobrać i tyle.
Państwo,
Mieszkaniowy dziś znacznej części młodych ludzi
A w jakiej miejscowości mieszkasz?
dach nad głową. Jest tak w dużym stopniu dlatego, że kolejno PiS pompowały pieniądze w system dopłat, które lądują ostatecznie na kontach firm deweloperskich.
No to w jakiej byś mieszkał? A jeszcze raz, gdzie?
Jak spojrzycie Państwo na Sejm,
No to tylko wymień miejscowość i to tyle.
popierają to rozwiązanie. Także dlatego oczywiście, że deweloperzy wpłacają
Trudno, to nie wymieniaj, pewnie gdzieś...
część osób w Polsce, która ciągle wierzy, że
No. A, Konstancin, to pozdrawiamy z Konstancina Jeziornego i życzę ci miłego dnia. Pa, stary.
ceny mieszkań i dlatego zawetuje wprowadzenia dopłat dla deweloperów w Polsce.
Pa, pa.
Uważam, że należy wprowadzić Przekazać 1% polskiego PKB na budownictwo społeczne, żeby w końcu rozwiązać problem mieszkań.
Dobra, koniec rozmowy, widzowie. Ten chłopak musi se wziąć te 400 zł w swoim bankomacie, bo ja mu swoich nie dam, tylko pokazałem na kamerkę. Ja oczywiście mam te 400 zł, ale to on wygrał, bo miał szczęście. W końcu ktoś mnie pokonał w trzy państwa i trzy miasta. Słyszeliście to na słuchawkach Bluetooth, bo głośnik mi się coś popsuł ostatnio i głos jest do bani. No dobra, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z
Do samorządów, żeby te mieszkania na wynajem.
trzech państw i miast z husarzem Liszem, to wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, anarka, papa, elo, pa, mordy. Życzę wam miłego dnia, papa.